Cześć, ja jestem Revest, no i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic trzy. No i co, jesteśmy tutaj przy Tragaku, była misja, żeby tutaj go odnaleźć. E, zabij szamana Grompela, zdobądź szacunek orków z Silden, no i tutaj momencik. Tragak chce odwiedzić szamana Grompela w Silden, zatem możemy go zaprowadzić.
Orak Szaka.
Wow, no fajnie, cieszę się. Orać krzaka, zjedz kurczaka, no spoko. Tutaj sobie większość rzeczy wybiłem, z większość stworków. O, lagi Gothic trzy, zaraz zobaczę jeszcze, czy, czy tylko się ładnie wszystko nagrywa. Okej, pięknie się wszystko nagrywa, więc mogę grać dalej. E, no i co, lecimy sobie do, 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 do Silden. Są lagi oczywiście, bo to Gothic trzy, więc no sorry za to, dopiero uruchomiłem grę, więc no wiadomo jak to może być z tym Gothiciem.
Nie ma tu nic więcej.
Troszkę ma laksy i optymalizacja to jest czasem no słaba. U Damiano pamiętam, że było tak, że bardzo, bardzo, bardzo lagowało. Gorzej niż mi. No ale no dobra. A ma dużo lepszy komputer ode mnie, więc what? Znaczy kartę graficzną ma chyba tylko lepszą. Okej, chodźmy sobie tutaj. Chodź tutaj. Tragak, czy jak ci tam. No i pięknie, zakończyliśmy Outlasta, słuchajcie. Teraz będę robił Wiedźmina, edycję rozszerzoną. Mam nadzieję, że czekacie na nią. Jest naprawdę fajna. Tak mi się zdaje, bo tylko przeszedłem początek i myślę, że nie trzeba wgrać żadnych jakichś tam patchy. Jeszcze tam zobaczę, czy nie trzeba. No i co? Fajnie, by fajnie będzie zagrać w to z wami pierwszy raz. No i pięknie, zbieramy sobie tutaj te roślinki, nie roślinki, inne te rzeczy. No i fajnie, że jesteście. Witam wszystkich nowych na kanale, którzy postanowili zostać moimi widzami. No i witam wszystkich bardzo serdecznie. Oh yeah. Oh yeah, bitch. Lecimy, chodź tutaj, Tragak. Pięknie. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj ładnych, pięknie pięciu F P S-ów czy coś. No i ślicznie. Hmm, tutaj już byliśmy, tam na dole właśnie było, yy, była Nemora, z tego, z, nie, Okara, sorry. Okara z tego co pamiętam. No i ruszamy sobie do Silden. O, piękne F P S-y, po prostu bosko, cudowna lokacja, pięknie. Fajnie, Gothic, dzięki. Dzięki, że się ścinasz troszkę. Gdzie ten... Nie! Nie mów, że, nie mówcie, że on mi się zgubił. Gościu! Gdzie jesteś? Chodź tu. No ty nie umiesz chyba przejść przez tą siatkę, co?
Niam, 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 łyk herbaty zawsze dobry. Także lecimy pięknie, słuchajcie, super pozytywnie, kręcimy wideo, materiały i lecimy. No nie chcę, myślałem, że te odcinki będą troszkę do dupy, ale jest okej. Jest okej. Dobra, chodź tutaj. Krzywy ryju, chodź. Lecimy. Hmm, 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 do Silden. Chyba musimy go zaprowadzić do, do tego szamana i mam nadzieję, że to starczy, żeby mnie tam wpuścili. Czy to wystarczy, żebyście mnie nie przyjęli? Mordrak opowiedział się za tobą, ale nie jesteś coś tam gotowy, mówił chyba, tak? Nie, nie pamiętam zbytnio. Oj, jakie laksy tutaj. No, dopiero wczytuje się gra. Włączyłem ją razem z wami, ale no cóż. Jakby to przejść to? Nie wiem, czy mogę górami jakoś? Ała, coś mnie jeszcze zabolało na tym. Na czole. Dobra. Hmm. Czy tędy mógłbym jakoś przejść? Tragak, czy ty jakoś tędy przejdziesz? O, nie wiem, czy przejdziesz. Ale spróbuj. Przejdziesz tędy? Po tym? Myrtanie. Dobra. Oj. Chyba nie przejdziesz, stary, po tym, bo po tym się poślizgniesz. Yy, zrobisz sobie kuku i... Hmm. Jak, jakby z nim tu podejść, co? Spróbujmy tędy, chodź tutaj. Chodź tutaj, mam nadzieję, że jesteś dość żwawy. Żwawo, żwawo, ruszaj się. Ale powiem wam, Dragon Ball Xenoverse będę robił na sto procent. Jest tak pięknie. Tak pięknie się w to gra. Cudownie, normalnie. Super, lubię sobie to pograć podczas gdy nie nagrywam odcinków. Ostatnio nie nagrywałem, ponieważ no miałem problemy z dziąsłem i mnie bolało i nie mogłem nagrywać, więc sorry. Także no, będziemy sobie kontynuowali tą gierkę. Także spoczko, czterdziesty chyba czwarty czy tam czterdziesty piąty już odcinek z Gothic trzy. Jak widzicie, przegoniliśmy prawie Gothica e, dwójeczkę. Mm, jak to zejść? Nie wiem, Tragarz, chodź tutaj. Zejdziesz tędy? Czy nie za bardzo? O, panie. Zejdziesz? Zejdziesz? Powiesz, że zejdziesz. Bo ja tam już nie wejdę chyba do ciebie, co? Nie, nie wejdzie, nie wejdziesz tutaj chyba. Nie, muszę tam do tego dostać się, do tego idiotę, o nie. Halo, Tragarz. Skacz. Czy on skacze? Co ty robisz, ziomeczku? Dobra, wczytujemy grę. Bo go zgubię. Chociaż... Ich, Tragarz, chodź tu, idioto. Piękny odcinek, po prostu faile jak nic. Ale głupia droga jest tam. Dobra, Tragarz, wczytujemy się. No sorry, no.
E, nic nie poradzę, że ten idiota ma kruche nóżki. Nie może przejść razem ze mną. Trochę szkoda będzie mi tych roślinek, które nie pozbierałem do boostu. A, boli. E, no dobra. Jakoś się to przeżyje. Postaram się to przeżyć na moim serduszku tutaj. O, no i dobra. Tragak, chodźmy.
Dobrze.
Nie dyskutuj. Hmm, jakby tędy przejść, co? Dobra. Pójdziemy sobie inną drogą. Słuchaj. Mam nadzieję, że da, damy radę sobie przejść. To jest w sumie prosta droga troszkę. Mam nadzieję, że dla niego i będzie prosta. A dlaczego tutaj tak laguje? Jak dziwna zoptymalizowana mapa. Ale no dobra.
Nic tu nie ma.
Tutaj, ech, muszę znowu to otwierać, serio. Mogłem sobie zapisać w miejscu jakoś, w którym będę, chociaż ja piątką. Ale no dobra, idziemy sobie, nie marudzimy. Jest wszystko pięknie. Muszę jakoś pozytywnie się nastroić na tego goticzka, żeby mi tutaj wszystko wychodziło. Wejdziesz tutaj? Powinieneś wejść. Powinieneś wejść, chodź tu. Dobra, tutaj widzę jakieś e, jelonki do upolowania. Ach, kurczę, te pięćdziesiąt expa, ale no, na razie nie chcę. Co jest z tym gotikiem dzisiaj? Cały czas laguje ta lokacja, nawet nie wiem czemu. O, piękne F P S-y, po prostu cudowne. Właśnie w niektórych miejscach mam stałe sześćdziesiąt, a potem spada do piętnastu. Ach, jak ja nie cierpię Gothica trzy. W Wiedźminie dwójce już będę miał wię-, ja mam większe w Dragon Ballu Xenoverse, Xenoverse F P S-y niż tu. O, poletko ścierwojadów piękne, trzeba je zaciukać. Zaciukamy je. Czemu ja nie biorę je na hita, co? Nie, piękne F P S-y, po prostu cudowne. Znowu, again. Dobra, załatwiamy sobie je. Dobra. Czy on do nich strzela? Dobra.
Już nie wstaniesz.
Ha, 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 już nie wstaniesz? Ziomeczku, ty prawie nic nie zrobiłeś tym ścierwojadom. Ale dobra. F pięć, żeby, wiecie, nie wywalił się znowu na kruche nóżki. Hmm, dobra, spróbujmy tutaj iść. Czy tędy, drogi kolego, przyjacielu, pójdziesz? Czy nie pójdziesz? Pójdziesz. Dobra, jesteś w porządku. Przynajmniej do tej, do tej pory. Okej, to jest jakaś ciężka chyba skrzynia. Otwierane, dobra, okej. No co to za laksy są? Panie, panie Gothic, proszę się ogarnąć. Dobra. Idziemy sobie hum, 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 tędy chyba, bodajże. Okej, tędy już byliśmy, więc no sorry, tędy bym nie chciał jeszcze raz znowu iść. Pójdziemy sobie trochę dłuższą ścieżką, mam nadzieję, że to nie przeszkodzi nam w zaprowadzeniu tego debila. Nie umie nigdzie trafić. Okej, chodźmy tutaj. I teraz, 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 do Silden. Jakby tam dojść? Jakby tam dojść? Dobra, słuchaj. Słuchaj koleś, idziemy tędy. Mam nadzieję, że dasz sobie radę tutaj wejść i że ci nie zgubię po drodze. O, patrzcie, co on robi już. Co ty robisz? Chodź tu.
Ej, dawaj Maniek. Chodź tu. Nie wiem, jak tragarz chyba miał. Ale dobra, dla mnie będziesz Maniek. Chodź tu, Maniek. Idziemy. Pięknie, ślicznie. Dajesz sobie radę. No, chodź tutaj, nauczymy cię chodzić. Nauczymy cię chodzić, jak mamusia. Dobra. Próbujmy iść tędy. Wiem, że idę totalnie złą ścieżką. Totalnie źle. Ale no staram się cokolwiek tutaj zajść. Chciałbym się z nim teleportować, ale no nie jestem w stanie, po prostu. Dobra, tutaj idziemy. Załatwiamy tu. No dojście do niego było proste, ale przyjście już z nim to jest... Po prostu ci N P C ci w Gothicu to jest masakra. Chodź tu, nie gadaj. Nie gadaj, chodź tu. Bo i tak ty byś nic nie zrobił temu, temu wilkowi, zaciukałby cię i by zginął. I bym nie miał już tego zadanka wykonanego i Silden byłoby już rachubachu i koniec by było. Okej. Chodź tędy. Nie wiem, czy tędy zejdziesz, chyba raczej tak, ale ja się chyba kręcę cały czas. Dobra, robimy F pięć. Uwaga, uwaga. Takie machnium, szybkie. Dobra, idziemy tędy. Wiem, że się wróciłem do poprzedniej lokacji, ale staram się iść z tym gościem. Po prostu mnie tak irytuje prowadzenie F P S-ów w tej grze. Znaczy F P S-ów, N P C-ów w tej grze. Jesteś tam? Jesteś, dobra. Muszę go cały czas mieć na oku, nawet kuszą, bo po prostu nie radzi sobie z życiem. Nie wiem, z czym sobie może nie radzić też. Że jestem lepszy od niego, bo co, co innego jeszcze. Dobra. Czy tutaj wejdziesz, czy, czy znowu będziesz odwalał? Wejdziesz, dobra, jesteś na tyle mądrą małpą, że wejdziesz. Uhu, aha. <laughs> Nie, przypomina mi się to, co Negan zrobił z Funny Moments. Oczywiście zapraszam, żeby zobaczyć jego Funny Moments z Outlasta. Nie zrobił jeszcze całego, ale mam nadzieję, że Leń wykona swoją robotę. Gothic. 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 Dobra. Jaki lag był? Masakra. Nienawidzę tych lagów w Gothicu dziwnych. Nie wiem, czemu się tak stało. W sumie nie miałem jeszcze takich lagów nigdy. Nie wiem, może Gothic się zbugował coś. Dobra, pójdziemy sobie tędy. Chodź tutaj. Nie, tędy za bardzo nie, bo znowu się wywalisz na kruche nóżki. Chodźmy tędy. Jakby to z nim mądrze iść. Trzeba się nim opiekować jak bobaskiem troszkę. Dobra, idziemy tędy. Może... O, tędy jest ścieżka. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Hono tu. Hono tu, gnoju. Dobra. Idziemy tędy. I pięknie, już jesteśmy w górkę mniej. Dobra, ile jeszcze nam brakuje do Silden? Ocie panie. Ocie panie, no nie damy rady chyba dojść z nim. No chodź, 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 chodź. Normalnie dziesięć minut poświęciłem na prowadzenie tego debila.
Cześć, witam znowu. Już mam nadzieję, że ogarnęły się te lagi. Nie wiem czemu, ale miałem użycie dysku sto procent normalnie. Okej, niech się wszystko wczyta, gra. No i co, zaprowadzamy tego orka i myślę, że już jest dobrze. Czemu ten robi ten? They see me rolling, decating. <laughs> Nie wiem, padaczka jakoś ma. Okej, spoko. Zaprowadzamy go do szamana i myślę, że będzie spoczko.
Kto na gorącym się skaże, to na zimne dmucha.
Teraz jak już widzicie, już nie mam tych dziwnych lagów. Nie wiem, co mi tak używało, w sumie dysk miałem użycie sto procent, więc wow, co się dzieje.
Sprowadziłem ci przyjaciela.
A, człowiek z Nordmaru, którego spodziewałem się od tak dawna. Bardzo dobrze. Proszę, to dla ciebie.
Okej, mam nadzieję, że już możemy wejść tam do tego. Kliknę sobie w piątkę oczywiście, to nie jest żaden już lag, już nie ma lagów i jestem zadowolony.
Tak.
Macie nowego kowala. Nazywa się Kadok.
Nareszcie. Czemu tak długo? Masz tu swoją nagrodę, Mora. Nie.
No czemu? Co jeszcze nam potrzeba? Zdobądź szacunek, zabij szamana Grompela. Miano na liście. Hmm. Grompel? Chyba musisz zdechnąć, co? Co tu jeszcze nam potrzeba? Ja to już wszystko zrobiłem. Zaprowadziłem każdego, już jakiegoś szamana Groka, wszystko, imiona, cokolwiek się da. Tutaj zrobiłem.
Nie wiemy, czy można ci ufać.
Momencik, czyli jest tutaj ten gościu.
Potrzebuję ciszy i spokoju.
Ten tra- tragarz, czy jak on miał. E,
Jeszcze się nie nauczyłaś, co?
Znów ze mną zadzierasz?
dobra. Nie, wszyscy się na mnie strigero-, striggerowali. Dobra, spróbujmy tutaj z kimś jeszcze porozmawiać, no nie wiem, spróbujmy tutaj kogoś zachęcić do rozmowy.
Odłóż broń.
Halo, halo, Zapotek? Jestem znowu, słuchajcie, okazało się, że Tragak ma dostawę z Nordmaru. I to było głupie, naprawdę głupie. Grompel.
Mam przesyłkę z Nordmaru.
Bardzo dobrze. Choć wolałbym Legion Orków.
Okej, Silden. Udało się. Czy teraz mnie wpuszczą, skoro mam siedemdziesiąt procent u orków? Słuchajcie, bo nie wiem. Zaraz jeszcze zobaczymy Tragak. Nie chcesz mi nic powiedzieć? Proszę, wpuść mnie.
To się źle skończy.
Pięć jeszcze. Czego mi potrzeba?
Lepiej już sobie idź.
Już zrobiłem tutaj wszystko.
Muszę pracować.
Naprawdę wszystko. Kto tu dowodzi? Gdzie znajdę waszego pana? Eee... Latarnia twojego intelektu? No momencik.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Zrobię sobie ostatnie cięcie w tym odcinku.
Jak ma być, tak
I zobaczę, jakie mi jeszcze zadania zostały tutaj, bo ja już naprawdę nie mam nic. Zdobądź szacunek orków, bla bla bla, szaman Grompel, zabij go. Nie wiem. Spróbuj, spróbowałbym coś zrobić na F pięć, spróbuję go zabić. Zobaczmy, co się stanie. Jest dwudziesta czwarta minuta odcinka, więc no wiecie, jeszcze mamy dużo czasu. Dobra. Spróbujmy zrobić coś takiego, że jego dobiję.
Aha, czyli to jest po prostu coś takiego. Okej. Wczytujemy sobie oczywiście Z piątki i momencik, zrobię krótkie cięcie, pyk.
Schowaj broń.
Właśnie, zjeżdżaj stąd.
Odłóż broń.
Nie. Po...
Okej, już mam. Jestem już i jest tak. Słuchajcie, było tutaj jedno zadanie. Mianowicie powiedz Denpokowi, że Brontob pilnuje miasta. Musiałem pogadać sobie z Brontobem. Denpok, gdzie on jest?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Zaraz sobie go znajdziemy. To jest zapewne ork, który jest tutaj. Firlok.
Nie mam czasu.
Mistrz Wareny, bla bla bla. Jestem głodny, mam ja dla ciebie pieczeń. Okej, dwa do tego. W mieście potrzebuję strażników.
Idź do Denpoka i powiedz mu, że od tej chwili...
Okej, powiedz Denpokowi, że Firlok pilnuje miasta. Okej. Okay. Kogo jeszcze mamy? Powiedz Denpokowi. Powiedz Denpokowi. Okej. I to będzie tyle? Denpok, Denpok, Denpok. To jest Gives. Bard.
Odłóż broń.
E, Irmak. Spróbujmy sobie jeszcze z Irmakiem pogadać, czy on też powinien pilnować miastem. No, miasta. Dobra, powiedz Denpokowi, że Irmak pilnuje miasta. Dobra. E, czyli musimy tutaj wszystkich prawie strażników zaangażować w pilnowanie miasta. Gancka na pewno tutaj powinien.
Odłóż broń! Dlaczego od razu tego nie Robiłeś?
Jak leci?
Eee, Denpok potrzebuje więcej strażników w mieście. Dobra, okej. Denpok, Denpok, Denpok. Tylko musimy oddać potem te zadanie.
To ta sama stara śpiewka.
Dobra. Sorry, że za taki dzisiaj odcinek, że się wszystko ścinało na początku masakrycznie, a potem były takie problemy z tymi lagami.
Uważaj na słowa.
No wiecie, jak to jest, to tylko granie. Powiedz, że Denpok, Denpok, Denpok. Który to jest Denpok, co?
Aleś ty głupia mora.
Nie jestem głupi.
Jestem od ciebie silniejszy.
Dobra. Tak? Chciałbyś się spróbować? Denpok, czy to jest Denpok?
Sta...
Denpok, tak jest.
Frilok patroluje miasto.
Dobra robota, Mora.
Brontop zostanie w mieście.
Dobra wiadomość.
Irmak pilnuje miasta.
Dobra robota.
Ganka zostanie w mieście.
Dobra robota, dzieciaku.
Okej. dziewięćdziesiąt sześć reputacja w Silden, więc na pewno będziemy mogli się zobaczyć w Silden. Okej. Zdobądź szacunek orków w Silden, plus jeden do orków, G G, super. Kadok? Chcesz mi coś powiedzieć? Czy Kadok chce mi coś powiedzieć? Eee, hehehehe. Sprzedamy mu parę bezużytecznych rzeczy, takie jak stare kusze i inne rzeczy. Mam nadzieję, że te lagi wam nie przeszkadzają, co były. Sorry, ale to jest Gothic trzy. Nie wiem, na bardziej wymagających grach mam więcej F P S-ów.
Nau.
Kowalstwie, ale wiadomo, kto grał w Gothica, ten wie. Trójeczko oczywiście przede wszystkim. Magiczna trójeczka. Dobra, bierzemy sobie pulpit.
Ale miecz stanął w ogniu, albowiem miał w sobie moc Innosa. I Innos przemówił do Robara. Zejdź z gór i pokonaj mych wrogów.
Okej, no i wiadomo. A, wreszcie otrzymaliśmy wsparcie z Nordmaru. Ci parszywi buntownicy nie będą się tego spodziewać. Wkrótce ich... Wkrótce cała ich reszta znajdzie się w lesie.
A, więc to ty jesteś tym kolesiem, o którym wszyscy gadają.
A, to ty jesteś tym wielkim wodzem, o którym wszyscy gadają.
Czegoż może taki kundel jak ty chcieć od wodza orkowych armii? Gadaj!
Przybywam, aby ci służyć, wielki panie.
Czyżby? Odpowiedz mi na jedno pytanie. Kiedy wreszcie wy, ludzie, zrozumiecie, że zostaliście pokonani i zaprzestaniecie oporu?
Jak leci?
Czemu miałbym ci się spowiadać z moich spraw? Za kogo ty się uważasz?
Okej. Czy, czy, czy to już zrobione?
Okej. Wiecie co ja bym sobie jeszcze zrobił, zanim pójdę z tego miasta? Zanim pójdę sobie z tego miasta, bo i tak będę miał tutaj kłopoty. Zrobię sobie coś takiego, że zabiję sobie szamana Grompela. A, i jak go zabiję, to szybko pójdę sobie... O, nie tutaj, sorry. To szybko pójdę sobie...
Chyba nie zamierzasz znowu rozrabiać.
Nie zamierzasz... Ależ skąd? Nigdy bym nie pomyślał. Grupowe uśpienie rzucamy na wszystkich.
Możesz przestać.
Grompel, giniesz? O nie, tamten się zbudził. Zabij szamana Grompela. Uuu, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Większość mnie nie widziało. Do widzenia, do widzenia. Lecimy, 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 słuchajcie.
Tego będzie jeszcze więcej. Nie. Szaman Grompel nie żyje.
<laughs> Wspaniała nowina. Z radością ci za to zapłacę.
No i pięknie.
Niektóre problemy sam się rozwiązują.
Wyzwiesz teraz Umbraka na pojedynek?
<laughs> Z pewnością. Wcześniej jednak muszę załatwić sprawę niewolników.
Rozumiem.
Na twoim miejscu opuściłbym to miasto.
Gorzej już być nie może.
Moi chłopcy pierwszy raz posmakowali krwi i będą atakować każdego, kogo nie rozpoznają. Bez znaczenia, czy to ork, czy mora. Okej. Nie chcę walczyć z orkami. Udajemy się, słuchajcie, do Faring. Tak jest, pięknie. Już możemy się udać do tego pięknego miasta. Ja bym... Nikt nie wie, dokąd prowadzi. Przeniosę się do tego oczywiście miejsca. Dobra. O nie, te piękne laksy w Gothicu, wczytanie nowych, nowego świata. Okej. Okay. O, tu jest nawet piękna bariera przez te... E, przez te shadery, że tak powiem. Ujmę. Okej. Idziemy sobie tędy. Co ten dzik robi? W ogóle <laughs> dziwnie ten się spinał. Dobra, załatwiamy tutaj dzika. Aha, zapomniałem. Przepraszam, przepraszam. Okej, dobra, ale tutaj i tak... Zanim bym pokonał tego dziadygę, y, szamana, to bym miał już problemy dawno. A ja wolałbym nie mieć problemów, udać się do Faring i mieć święty spokój, słuchajcie. Tutaj otworzyłem sobie poza odcinkiem y, skrzyneczki te tutaj. Y, Tutaj coś mnie jeszcze znowu atakuje. Słuchajcie, osiemdziesiąty drugi poziom zaraz będzie. Jesteśmy, słuchajcie, kozakami takimi największymi, że szok. Dobra, widzę, że tutaj jakieś le leciutkie takie laksy są, ale już nie takie jak wcześniej, bo wcześniej dysk mi coś tam odwalał. Jakieś aktualizacje dziwne się robiły. Jakieś spooky rzeczy się działały. Tak, działały. Działy się spooky rzeczy. Dobra, udajemy się tędy do Faring. Trochę dziwną dróżką, nie przez most, ale no ta droga jest szybsza niż poprzednia. Jak widzicie, załatwiłem sobie tutaj te o, y, trole.
Tipler już nie ma nic mi do powiedzenia tak naprawdę. A więc ruszajmy sobie do otrol, zbieramy sobie skórę oczywiście, bo może nam się przydać. Skóra trolla jest cudowna, fantastyczna po prostu. E, tutaj jakieś e, oczywiście ścierwojadko e, można załatwić. E, ścierwojadki można kopać, pyk, pyk, pyk. Dobra, załatwiamy. Ścierwojadki, pięknie. Wiem, że taki rozlazły dzisiaj ten odcinek i że parę rzeczy mi się nie udało i był strasznie pechowy. Ale mimo to mam nadzieję, że bawiliście się wyśmienicie ze mną przynajmniej. Staram się jakoś robić, żeby urozmaicić wam te filmaski. Nie mogę się też doczekać Dragon Balla, jak już wspominałem. A już Wiedźmin tuż, tuż, słuchajcie, pojutrze już nagrywam waszego Wiedźmina. Także możecie być pewni, że będziecie szczęśliwi i pięknie. Czekam oczywiście na mnóstwo rad. Zagram bez dodatku tego białego wilka, bo go nie chcę. Nie chcę dodatku, bo ja nie grałem nigdy. To nie jest jakby dodatek, to jest mod, który zmienia nawet wygląd i parę rzeczy, które nie chcę. Słuchajcie. Chciałbym pograć klasyczną wersję. Klasyczna wersja też jest do ogrania. No i jeszcze poza odcinkiem w Gothicu trzy wybiję tutaj oczywiście większość rzeczy. Micz, stać! Ty, ty, stój tam, gdzie stoisz! Czego chcesz? Ktoś pokonał armię orków w Vengardzie. Orkowie są bardzo niezadowoleni i szukają podejrzanych. Chyba nie jestem podejrzany, co? Nie, ty nie. Ale i tak mi daj butelkę wody. Masz, wypij moje, za moje zdrowie. Dzięki, stary.
Co tu robisz?
A po co niby miałbym zachodzić do wioski? Jestem bankrutem. Ostatni grosz straciłem na arenie na rzecz Kurtisa. Przynajmniej wciąż mam butelkę nordmarskiej starki. Pomaga mi przetrwać ciężkie chwile.
Jest coś, co powinienem wiedzieć o tej wiosce?
Faring było niegdyś warownią paladynów, teraz to centrum terenów okupowanych. Przebywa tu Kan, przywódca wszystkich orków oraz hordy jego wojowników. Trudno było się tu dostać, mnie się jednak udało.
Curtis? Kto to?
Właściciel areny w wiosce. Nie jest zbyt duża, ale wystarczająca, żeby zrobić wrażenie na orkach.
Jak ci się udało dostać do zamku?
Dzięki współpracy z orkami to jedyny sposób. Uważaj jednak, gdy ich zdenerwujesz, o zamku można zapomnieć.
Czego szukałeś w zamku?
Miecza. I to nie jakiegoś tam zwykłego, ale z magicznej rudy. Wiesz, co mi powiedział jeden kowal? Że najpierw muszę zabić trzy trole. Trzy trole! Może i jestem stuknięty, ale nie jestem szaleńcem.
Trole nie żyją. Co dalej?
To z całą pewnością zrobi wrażenie na orkach. A ja lepiej wrócę na razie do zamku.
Okej, on sobie tutaj wróci do zamku. Zadanie zostało wykonane. Słuchajcie, jeszcze zrobiłbym sobie tak, że zanim wszystko zrobię, Roko.
Za czym tu tak kopiesz?
Szukam różnych cennych rzeczy. To zadziwiające, co można znaleźć w gruzach po przejściu wojny.
Udało ci się już coś znaleźć?
Ta, wielki pierścień.
Dobra, możemy go odkupić. Odkupujmy go, wiadomo.
Masz jeszcze coś?
Nie, niedaleko z pewnością.
Na czym?
Dobra, on da nam yy, zadanie, żebyśmy oczyścili jego jaskinię. A słuchajcie, co tutaj będzie. Yy, czy to tutaj? Powiedzcie, czy to tutaj, bo jestem prawie pewny, że to jest tutaj. Yy, ognisty puchar. Ostatni. Jaki w ogóle tutaj jest w grze? Yy, powiedzcie, że to jest tu. Powiedzcie, że to jest tu. Yy, skarb? Dobra, wykupmy sobie. Powiedzcie, że to jest tu, proszę was. Proszę.
Tylko na to spójrz.
Serio. Serio, chyba w jaskini Roko jest. Roko Koko. Dobra, spoko. O nie. Momencik. Gdzieś tu powinien być, słuchajcie. Yy, pamiętam, że gdzieś tu powinien być ognisty puchar. Nie jestem szaleńcem. Eee, chyba nie tutaj. Najgorzej. Chociaż chyba, że on miał ognisty puchar. Chciałbym mu naklepać póki co, żeby się o tym przekonać. Słuchajcie. Klepmy Roko parę razy w pysk. I jak nie będzie miał pucharu, to i tak kończymy odcinek. Dobra. Aha, czyli on nic takiego nie miał.
Nie ma tu nic więcej.
Hmm. No dobra. Może to jaskini Roko faktycznie jest.
Nie ma nic tu nie ma.
A ja po prostu zgałganiłem i nie zapamiętałem tego. No dobra, tutaj widzę, że zamienili się miejscami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Spróbuję jakkolwiek, jakkolwiek nazwać ten odcinek. Trzymajcie się, dziękuję za oglądanie. Mimo że taki dziwny. Trzymajcie się. Hej, hej, pa pa.